Jeśli chcemy coś zrobić, to musimy zabić tego szarżora. Kiedy zaszarżuje, celujcie mu w otwarty pysk. To jego jedyny słaby punkt. Pikna robota. Teraz nadszedł czas, żeby pokazać wam, jak budować bazę. Dotyczące tego instrukcje przekażę wam Tobi ZX81.
Witajcie, Mekowie. Kiedy złapiecie bystrzaka, przynieście go tutaj i upuśćcie w tym miejscu.
Pikna konstrukcja, no ni? No, nie stój tak. Rób, co ci powiedział. A reszta meków niech zostanie tutaj i chroni bazę.
Witajcie, Mekowie. Najpierw idźcie i przynieście dość mięsa, by wypełnić piec. Aby wypełnić piec, proszę stanąć na podejście na mięso w tym miejscu. Będziecie również potrzebować bystrzaków, którzy będą dla was pracowali. Bardzo dobrze. To wystarczy na jakiś czas. A teraz idź do podestu budowlanego i pomóż nam odbudować tę bazę. Pamiętaj, żeby piecyk był zawsze pełen mięsa. Witajcie, Mekowie.
Idą oddziały władczyń! Oddziały władczyń! Spływam stąd!
Nie ma co. Coś takiego cholernie wzmacnia morale.
Dobra, Mekowie, do broni! Burszuras, kryj się! W każdej chwili bądźcie gotowi na atak!
To na nic. Zaraz nas doszczętnie zniszczą. Muszę was zostawić i uderzyć w samo serce potęgi Władczyń Mórz. W moją matkę.
Delphi, tutaj będziesz najbardziej bezpieczna.
Baz, nie rozumiesz tego. Posiadam potężną moc. Potrzebuję tylko wiedzy, jak ją wyzwolić.
Wiedzy?
Tak. I jest tylko jeden bystrzak, który może tego nauczyć. Jan.
O, Jan! Jan?
Tak, Jan, Bystrzak, Samurai. I muszę się teraz do niego udać.
Ale Delphi, kiedy się znowu zobaczymy?
Ach, cholerny fuksiarz!
Nie martw się. Wrócę.
Masz ochotę na browarek?
Już myślałem, że nigdy nie zapytasz.